Dealer, dealer, na, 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 na.
Kiedyś dostałyśmy takie pytanie, dlaczego thriller, thriller nazywamy thriller i teraz już mam nadzieję wiecie <laughs> dlaczego.
Thriller.
To jest nasz autorski wybór. E, ja w ogóle jak zastanawiałam się nad tym tematem, bo stwierdziłyśmy, że napiszemy za twoim pomysłem, stworzymy tutaj na wizji, właściwie na audio, bo nie ma tutaj żadnej wizji. Jedyna wizja, która istnieje, to wizja tego thrilleru w naszych głowach, e, że większość rzeczy, które mam wypisane na liście, to są <laughs> rzeczy, których nie, nie należy zrobić. Jakby jeśli tego nie zrobisz, to już jesteś po większy, większym kroku do sukcesu.
Rozumiem.
Tak, jakby są takie rzeczy, typu na przykład, nie wiem, dzieci w betonie.
Ej, też mam dzieci w betonie.
Nope dzieciom w betonie.
Brak dziecka w betonie, dokładnie.
Brak dziecka w betonie, to zdecydowanie. No ja tutaj jako taką najważniejszą rzecz, którą ja bardzo lubię, jeżeli chodzi właśnie o taką literaturę, powiedzmy, z dreszczykiem, troszeczkę z tajemnicą, to to jest niewiarygodny narrator.
Mhm.
Ja lubię ten motyw, wiem, że on jest dosyć powtarzalny, ale to, że czasem na przykład zachowujemy taką jednostkową perspektywę, a potem okazuje się, że osoba, której oczami patrzymy na całą fabułę, jest właśnie niegodna zaufania, że tutaj się pojawia nam jakiś twist. Ja to bardzo lubię, bo to jest często też tak fajnie na przykład może być psychologicznie wytłumaczone, a nie, że ktoś rąbnie na sam koniec jakiś w ogóle zwrot akcji, nowe P O V, które nie ma najmniejszego sensu i próbuje nam wszystko to wytłumaczyć.
Mhm. Tu, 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 tu.
Uważam, że tutaj motyw niewiarygodnego narratora jest super, zwłaszcza jeżeli osoba autorska no, umie to zrobić, umie nas wprowadzić i umie nas tak z nami pogrywać bardzo, bym powiedziała.
Nie przypominam sobie żadnego niewiarygodnego y, narratora, którego czytałam, bo brzmi to super. Jakby lubię, lubię, lubię też ten motyw, ale mam chyba jakieś braki, bo, bo, bo nie pamiętam czego, czegoś takiego.
Mhm. No na przykład myślę o Dobrych Sąsiadach, tam ze względu na to, że to niby miało taki reportażowy klimat, ale każdy miał inną perspektywę i tam mieliśmy wielu niewiarygodnych narratorów, no.
A, okej, rzeczywiście. A, to, to o to chodzi, po prostu. Nie, ja myślałam, myślałam, że chodzi o to, że tak naprawdę to y, osoba bohaterska jest złoczyńcą w ten sposób.
Też tak może być, ale na przykład wydaje mi się, że takim clue, jeżeli chodzi o niewiarygodnego narratora i to taki standard, to jest yy, książka, której jeszcze nie czytałaś, mam nadzieję, że przeczytasz, Byliśmy łgarzami. Tam jest bardzo ważny ten motyw niewiarygodnego narratora.
Mhm. Rozumiem.
I on właściwie wszystko zmienia i zmienia nam całą perspektywę na koniec, kiedy zaczynamy rozumieć, kto był niewiarygodny, a kto był wiarygodny.
Ja jak myślę sobie o takim idealnym, o idealnej osobie bohaterskiej, którą y, polubiłam, to myślę o dziewczynce ze schroniska.
Mhm.
E, I myślę, no trochę tak.
Tam też jest niewiarygodny narrator.
My, mhm, myślę o tym, że, że właśnie gdzieś ta, lubię jak, jak ci bohaterowie jednak troszeczkę myślą.
Przynajmniej niewiarygodny bohater.
Nie, nie muszą być jakimiś specja, specjali, e, Boże, nie specjalizacjami, tylko
Mhm. Listami.
specjalistami od zbrodni i po prostu być niczym e, Herkules. E, Czy on miał na imię Herkules?
Herkules Poirot? Chodzi ci o Agatę Christie?
Ta. Czyli Herkules, no.
Tak. Herkules.
Ja widzę Daniela Craiga, po prostu widzę y, przed oczyma.
<laughs> Ale to, to nie ten sam detektyw.
To, to, to nawet nie ten sam detektyw, co nie?
To jest y, na noże, tak?
E, tak, tak. E, druga część w ogóle na noże bardzo mi się podobała.
Tak, mi też się podobała.
Jest o wiele lepsza niż pierwsza.
Właśnie y, są, ostatnio sobie tak zwróciłam uwagę, że są dwa typy ludzi.
Mhm.
Ja zdecydowanie wolę y, tą drugą, właśnie ze względu na element niewiarygodnej narracji, który się tam pojawia, dlatego że jak oglądałam pierwszą część, która nadal mi się podobała mega stylistycznie, byłam w kinie, to rozkminiłam.
Mhm. Tak, tak. Ona była taka klasyczna.
Tak, ja rozkminiłam tę zagadkę w ciągu piętnastu minut.
Mhm.
Ja już wiedziałam, kto, jakby mój pierwszy typ to był ten typ, a jednak y, mimo tego, że niektóre rzeczy w tej szklanej cebuli były dosyć przewidywalne, to jednak dłużej się bawiłam.
Mhm.
Ale z tego, co właśnie słyszałam, są ludzie, którzy są albo bardzo mocno, że w tą drugą stronę i to od razu właśnie zwracają uwagę na tą niewiarygodną narrację, a jeżeli wolą jednak klasyczne kryminały, to preferują też pierwszą część.
Tak. E, tak, i ja lubię właśnie osobę bohaterską, która kieruje się trochę logiką i pragmatyzmem, która jakby wiadomo, że emocje czasami biorą w górę, ale mimo wszystko jest w stanie troszeczkę zapanować nad paniką i uruchomić myślenie.
Mhm. Mhm.
Tutaj cały czas myślę o ciemnej stronie, którą, któ-, któ-, której bohaterka e, nie podeszła ci, bo po prostu cały czas panikowała. I ja nadal czuję jakąś taką potrzebę usprawiedliwienia jej, że no ona była w takim życiu, że miała prawo. Ale z drugiej strony myślę sobie, że jednak trochę zabrakło jej w niej takiego momentu, w którym okej, jakby i tak tutaj jestem. Nie ma sensu.
To może zacznę myśleć.
Tak, zacznę, zacznę ogarniać.
Znaczy, że ona tam tygodniami <laughs> siedziała jeszcze z tym drugim typem.
No.
A propos, a propos ciemnej strony, żadnych, tak samo jak żadnych dzieci w betonie, to żadnych, nie, nie, uwięzienia mogą być, nie, jeszcze gorzej.
Uwięzień? Nie? Romansu. Dobrze, przepraszam.
Terapeutów, wel psychoterapeutów, którzy są podejrzani.
A, tak.
Zawsze wiadomo, że to oni maczali jakoś tę bajce.
Dokładnie.
Tych, tych, takich terapeutów, eksperymentatorów, którzy robią uuu, z twoim mózgiem.
Mhm.
Nienawidzę tego mo- motywu w książkach kryminalnych, zwłaszcza w thrillerach psychologicznych, mega to się powtarza, a w filmach to już w ogóle, bo zawsze ten bohater, osoba bohaterska siedzi na tej kozetce i, a ten, ten terapeuta tam stuka tym, tym długopisem i tak w ogóle nie wygląda terapia i jakby mnie to irytuje i zawsze ta osoba jest podejrzana.
No. Jakby, czekaj, gdzie to było ostatnio? A, dobra, to było w tym, w tym e, porytym filmie e, z, z Feniksem.
Którym? A, chodzi ci o, bo, bo, e, bo się boi.
Ten motyw z terapeutą. Bo się, Jezus.
Bo te, tamten motyw z terapeutą mi się bardzo podobał.
Jezus, jakby to był film, na którym w połowie Szepnęłam do Zosi, nudzę się, a jeszcze połowa. <laughs> Dopiero minęła połowa. No, to nie był typ mojego filmu.
Tak, a ja miałam, jak popatrzyłaś na mnie, myślę, że my byliśmy idealnym memem między Nicolasem Cage'em a Pedro Pascalem.
No. Tak!
Ty się do mnie odwróciłaś, Boże, jeszcze połowa, a ja, a jeszcze połowa!
<laughs> No, więc, e, więc tak, terapeuta też. Myślę w ogóle o Hannibalu z, jako serial, że tam też po prostu Hannibal był e, terapeutą Willa i <laughs> Will próbował rozstrzygnąć e, te, e, no, zbrodnie popełnione przez Hannibala, a Hannibal...
Aha. A akurat ten motyw mi się...
Ej, to było jakby do czwartego sezonu Hannibal był wspaniały. W czwartym sezonie coś, coś, ja nie wiem, nawet nie obejrzałam czwartego sezonu.
Znaczy, wydaje mi się, że tutaj Hannibal jest pod tym względem y, taką podstawą. To znaczy, że potem po prostu wszyscy się wzorowali na tym motywie.
No.
I jednak to, że on jest O G w tym wszystkim, to robi tutaj robotę zdecydowanie.
Mhm.
No, to, to,
To nie tyle.
to, to, to nie tyle, co?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie, nie wiem, bo powiedziałaś to i myślałam, że powiesz to tyle.
Nie, nie, popatrzyłam na moje notatki i odkryłam, że nie umiem ich <laughs> przeczytać.
Aha, to no.
Napisałam jeszcze tutaj bez zmiany P O V. To jest coś, coś, co mnie irytuje strasznie, zwłaszcza na koniec, jak nagle mamy z perspektywy jednej osoby i nagle potem jest osoby, która to zrobiła i mam takie...
Mhm. O nie. I to jeszcze jest, czasami to jest napisane takim stylem, e, nazwę to tak psychopatycznym stereotypowo.
Mhm.
No.
Tak, o Jezu, to jest takie właśnie stereotypowe i w ten sposób nawet raniące, bo odbiera całej głębi tej historii, która gdzieś nam wcześniej została przedstawiona i myślę tutaj, że na tym samym poziomie co nowe P O V to są dramatyczne retrospekcje na, na koniec. To znaczy, że mam taki vibe, że jeżeli to nie jest dobrze poprowadzone i że te informacje nie są nam przekazywane, bo tak by było najlepiej, właśnie powoli odkrywamy karty, może się trochę cofamy, to jest w porządku. Ale najgorsza rzecz, jaką wydaje mi się można zrobić na koniec książki, to rozwiązywać wszystkie problemy fabularne tym, że nagle pojawia się jakaś dzika <laughs> retrospekcja, która nam to wszystko tłumaczy.
W sumie tak.
Podcast zrealizowany we współpracy z Mediateką MEMO.
Jesus. Nie. Nope.
No, trochę tak. Ja myślę o cały czas o tym terapeucie, że y, mi też bardziej zależy na relacjach, na, taka, na takim thrillerze relacyjnym niż bardziej sensacyjnym, wybuchowym, że to wszystko dzieje się tak e, na poziomie ludzkiego postrzegania i też bardziej e, podoba mi się taki nieustający, nieustający niepokój e, niż praktyczna zbrodnia, że to, co się dzieje w thrillerze, ono tak w świetle prawa nie jest za bardzo zbrodnią, że to wszystko jest takie na granicy, że wiemy jakoś e, moralnie, obyczajowo, jakoś tak ludzko, że to, co się tam dzieje, jest złe, no ale gdyby przyszło do czego i poszłoby się na posterunek, no to powiedzieliby ci, kurwa, nie mamy dowodu, wszystko jest mętne, więc dokładnie, więc to jest takie,
Mhm. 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 Jakby no body, no crime.
No ja myślę tutaj jeszcze, że fajnie w tym kontekście, o którym ty powiedziałaś, czyli takim bardziej psychologicznym, w sensie pisania y, thrilleru, to tutaj fajnie y, gra element takiego budowania napięcia na zasadzie takiej, że coś się wydaje takie nie z tego świata, mimo tego, że mogłoby być dosyć łatwo wytłumaczalne, ale po prostu nie mamy jakby tych elementów, tych puzli, żeby je sobie poukładać, więc pojawia się jakiś taki element mistycyzmu i myślę tutaj na przykład o Wyspie Tajemnic, jako o filmie, że tam ten element jest tak ciekawie poprowadzony i jednak jak podążamy za DiCaprio, to on po prostu nie ma wszystkich informacji, dlatego wszystko wydaje się dziwne i jakieś takie przesłonięte mgłą i jest nam dozowane powoli w ramach fabuły to, co się wydarzyło, co się dzieje i jakie zasady obowiązują w tym fikcjonalnym świecie.
Mhm. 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 Muszę w końcu obejrzeć ten film, ponieważ znam już wszystko, jeżeli chodzi o fabułę i rozwiązanie, ale jeszcze go w ogóle nie obejrzałam ani razu. E, właśnie, thrillery psychologiczne. Ja w ogóle starałam się nie powiedzieć tego, e, tego określenia, bo mam wrażenie, że ono też jest bardzo skrzywdzone tym, co jest podpisywane jako thriller psychologiczny, bo mnóstwo thrillerów psychologicznych nawet nie zagłębia się w ten wielki dzban z napisem psychologia.
Tak. Mhm. Nawet nie spogląda pod powierzchnię tej góry lodowej.
Mhm.
I w ogóle to też jest dosyć stereotypowo, myślę, podzielone, bo jeżeli weźmiemy sobie thriller jako gatunek, który jest no poczytny, tak? Poczytny, często nawet utożsamiany z kryminałem mniej lub bardziej, to że jest jakiś taki podział stereotypowy, że jeżeli chodzi o te wszystkie sytuacje akcyjne, to one są bardziej przeznaczone dla mężczyzn i oni właśnie mają ten thriller bardziej szpiegowski, wybuchy, misje, Jamesy Bondy i tak dalej.
Mhm.
A jeżeli chodzi o ten thriller taki stereotypowo kobiecy, to zwykle się poleca właśnie jakieś thrillery psychologiczne.
Tak. Y, z-
Kobiety częściej po nie sięgają, tak? Ale to też trochę spłyca znaczenie tych gatunków.
ale to też są thrillery, y, w których ginie dziecko i w których zawsze złoczyńcą jest mąż.
Tak. Tak. Albo terapeuta.
To, to jest... Tak, to są te same motywy.
Albo to dziecko w betonie.
Tam, tam nie ma, y, tam nie ma po prostu, że y, po prostu, y, Boże, staram się użyć innego słowa niż złoczyńca, ale nic mi nie <laughs> przychodzi do głowy, e, że, że to jest kobieta.
Aha. William. <laughs> Mhm.
Tylko że zawsze kobieta jest tą słabszą i tą, która traci rozum.
Tak, ale to, to jest, to jest w sumie taka właśnie, to buduje tą dodatkową bezsilność.
Mhm.
W ogóle pomyślałam sobie, że fajnym motywem na taki pseudo-pastiszowy um, thriller byłoby to, że to byłby thriller, który zmienia się w horror, w którym dziecko z betonu powraca z zemstą.
<laughs> Jak poroniec w Wiedźminie.
No.
I możesz go zakopać, zabić i zakopać. E, To znaczy, możesz go zabić, Ale możesz go też zakopać i on się wtedy zmieni w duszka, yy, który opiekuje się domostwem.
To, to, to prawie tak, tylko że więcej, tylko że więcej żądzy krwi.
Taki poroniec. Tak, z powrotem do betonu. <laughs>
O, i w ostatniej scenie, ja w ogóle myślę o tym filmowo na zasadzie takiej, że widzę to bardziej sceny jako to, wiesz, taki bardziej horror klasy B, że na koniec jest jakby perspektywa tych rodziców albo tych złoczyńców, którzy już leżą w tym dole i widać taką betoniarkę i to dziecko
Mhm. <laughs> A to dziecko. No, myślę, że to by...
jakby ja to widzę.
<laughs> Obejrzałabym.
Zdecydowanie.
Obejrzałabym totalnie. I w ogóle, jeżeli chodzi o jakieś takie, jakby rozumiem, że no to dziecko musi być jeszcze w trybie bardziej takim e, maleńkim niż, niż większym, ale w mojej głowie jakoś to dziecko, y, to, ten, to horrorowe dziecko potem dorasta. W sensie ono jakoś rośnie i na samym końcu jak ono spuszcza y, tą betoniarkę y, jakby w stronę rodziców, to on jest tym chłopcem, który grał tego chłopca w Cieniu i kości, któremu naprawiali pianinko.
Tak. Mhm.
To jest chłopiec typu, no zarycz no.
A.
<laughs> I on tak z tym betonem i ten lizaczek.
Hmm. No zarycz, no.
<laughs> E, a jakaś e, sceneria?
A co ja lubię w sumie? Wolę jakieś takie bardziej mistyczne scenerie, znaczy lubię, jak tam jest tak jednak pochmurno, dużo mgły.
Mhm, mhm,
Myślę, że gdzieś tutaj e, wszelkiego rodzaju skandynawskie dreszczowce, które mnie wychowały i te scenerie, które też filmowo są budowane w, w Skandynawii, e, do mnie przemawiają, ale właśnie bardziej wolę klimat jakiś taki mało miasteczkowy, e, bo jednak te zagrożenia miejskie wydają się takie bardziej oczywiste, e, no bo też wtedy możemy się skupić na tej psy- na tym psychologizmie postaci, na tych relacjach, bo najczęściej mamy wtedy niewielką społeczność, która jest bardzo mocno od siebie zależna.
mhm. Tak.
Jakiś las, wieś, mała miejscowość, takie miasteczko, w którym wydawałoby się, że nic nie może złego się przytrafić, bo wszyscy stawiają otwarte drzwi i tak dalej i nagle coś się przydarza, albo okazuje się, że ten problem i ta groza drąży to miejsce już od wielu, wielu lat, a wszyscy to ukrywają, bo są w zmowie.
Mhm. No, to u mnie podobnie, ale ja też gdzieś zawsze, y, w sumie też skandynawsko, jakieś takie lasy, ale też w, we mnie gdzieś ta woda szemrze.
Mhm.
Jakaś rzeka, jakieś jezioro, coś takiego.
Ciało z Riverdale.
Nie, nawet nie, po prostu żeby, żeby były, żeby były po prostu jakieś takie szuwary, że, e, że one gdzieś tam sobie w tle jako dźwięki grają, czy po prostu.
<laughs> Ale to jest bardzo w ogóle dobry motyw, bo to jest dobry motyw na znalezienie ciała.
No, w wodzie?
No, w wodzie. Bardzo często się w ogóle znajduje w wodzie.
No właśnie, i dla mnie to jest mało oryginalne w sensie, co nie?
Aha.
Jakby jak pływające ciało w ten sposób.
No, ale też wiesz, jakby rozkład, można je zakopać. No właśnie na takich jakichś bagniskach, nie?
No tak, na bagnach tak, tak.
No, no.
Myślę sobie właśnie, że ktoś, nie wiem, Stwierdza, że przetnie sobie drogę na skróty przez torfowiska, bagniska, mimo że tam zawsze mówią, że błędne świetliki, ogniki znaczy się.
Mhm.
I że nie, bo tam dużo le- y, rzeczy, osób ginie i nagle się potyka o taką rękę, to nie?
Tak.
I okazuje się, że to ręka dawno zaginionego wujka.
Albo że od, widzi tą rękę w takim przerażeniu, próbuje odsłonić twarz, a to jego twarz.
Wow!
<laughs>